Nowy plac zabaw przy Kamiennogórskiej, tuż przy niewielkim lasku. Chronię się przed deszczem i rozglądam dookoła. Tyle wspomnień sprzed lat. Złotniki to zawsze był inny świat. Podróż przez pola zbliżała nas do zielonej enklawy. Tutaj można było latem leżeć na trawie i patrzeć w niebo na latające migi. Pomarzyć o tym, żeby wzbijać się jak one. Przed upałem chronił nas las. I teraz tutaj ma być droga. Czy naprawdę te drzewa muszą zniknąć? Czy te łąki również? Czy nie da się inaczej? Drogę chyba można poprowadzić nieco z boku, by ominąć ogródki działkowe i zostawić drzewa, oszczędzając również zwierzęta, które tu mieszkają. Taka droga możliwa jest przez pobliskie pole, tylko nie wiadomo dlaczego nie można jej wykorzystać. Brak dobrej woli? Dlaczego? Przez ostatnie trzydzieści lat złotniki rozrosły się ogromnie i dziś potrzebują jeszcze bardziej tej zielonej bariery ochronnej. Potrzebuje go też i miasto. Złotniki słynęły od dawna z jakości swojego powietrza. Już Niemcy zbudowali tu sanatorium dla dzieci przy parku. Cóż, jeszcze pada, ale trzeba wracać i coś z tym zrobić. Dla naszych dzieci. Idziecie?